Ilość sytuacji bramkowych, ilość strzałów e, celnych bądź niecelnych. Ale zdecydowanie to pytanie musi poczekać do, do grudnia, do zakończenia tej rundy, bo myślę, że to zdeterminuje poczynania klubu w tym zakresie. Czy Śląsk Wrocław będzie miał możliwość jeszcze walki o utrzymanie? Wierzę, że tak. A jeżeli nie, no to być może te ruchy będą całkiem inne.
Dzień dobry, panie trenerze, Antoni Bugajski, Przegląd Sportowy. Chciałem zapytać jeszcze dzisiaj konkretnie o ten mecz. Co się takiego stało, że ta drużyna, no, tak jak pan mówi, po, po dziesięciu minutach jakby wróciła do tego złego formatu, złego stylu, który niestety znamy z poprzednich meczów, jeszcze za trenera Magiery, że coś takiego uszło z niej powietrze w drugiej połowie, no, wyglądała bardzo słabo, tak jakoś, znaczy nawet nie, że bardzo słabo, tylko taka jakby troszeczkę bez wiary w to, że może odrobić straty. Wtedy zwłaszcza, kiedy straciła gola.
No niestety pojawia się ten syndrom sprzed zmiany trenera, czyli wszystko, co tracimy, pierwsza stracona bramka determinuje kolejne poczynania na boisku. Wydaje mi się, że to jest problem mentalny tych piłkarzy. Niestety nie są w stanie w złych momentach dźwignąć się i dać maksimum swoich możliwości. No niestety ten mecz pokazał po raz kolejny, że, że nawet dobra gra w pierwszej połowie nie, nie zdeterminowała poczynania w drugiej.
Problem z nim.
Myślę, że to, się, to, sobie, to jest wiele składowych, tak jak Pan wspomniał, on przyszedł do nas bez okresu przygotowawczego. On w międzyczasie przeszedł kilka drobnych urazów, które go eliminowały z ciągłości treningu, dlatego myślę, że to się składa na tą formę, którą Kuba dzisiaj ma. No, wpuściliśmy Kubę, bo szukaliśmy zawodnika, który no, jeżeli wejdzie, to ma jedną sytuację. No, to jest taki gość, który przyciąga do siebie piłkę. Niestety dzisiaj, dzisiaj tego nie było. No, myślę, że ta, ten cały ten występ Kuby też wyglądał tak jak trochę nasza gra w drugiej połowie, czyli dookoła, dookoła, ale bez jakichś tam konkretów.
Piotr Janas, Gazeta.
E, przesunęliśmy Łukasza Bejgera, bo mieliśmy ku temu podstawy sądzić, że zagra lepiej na tej pozycji niż Serafin w ostatnim meczu, dlatego takie nasze decyzje. Co do debiutu, no myślę, że nie pękł Krzysiek, dał radę. Wiadomo, że to jeszcze jest dużo pracy przed nim, żeby wskoczyć na poziom ekstraklasowy i walczyć z zawodnikami jak równy równy, ale myślę, że w tej defensywie nie zawiódł nas.
To jeszcze tylko chciałem dopytać o taki jakiś nastrój w szatni po meczu. Co pan tam zastał, jak pan wszedł do, do, do szatni po meczu? No bo właściwie na trybunach to widać było taką trochę obojętność. Wiadomo, że tam kibice na trybunie B trochę mocniejszy przekaz. Natomiast jak ta drużyna zareagowała na tą porażkę?
Niestety przykro mi mówić, ale widzę to po raz kolejny już w, ty, w tym sezonie, spuszczone głowy piłkarzy. Tak trochę, taki trochę brak wiary w to, że coś może się udać. No, z, no troszkę się im nie dziwię, bo będąc na ostatnim miejscu w tabeli masz te myśli, ale co nie zmienia faktu, że jesteś sportowcem, powinieneś walczyć do samego końca i podchodzimy do tego tak jak wszyscy sportowcy. Ja również grałem w piłkę, ja też jestem sportowcem, moja dusza nigdy nie odpuści i mam nadzieję, że tych piłkarzy też nigdy nie opuści wola walki. No przede wszystkim trzeba walczyć za to, za swoje dobre imię, dla, za siebie. Nie, już nie mówmy o klubie, nie mówmy o, o drużynie, mówmy o tym, że jesteśmy ludźmi, którzy, którzy chcą walczyć dla, dla siebie i za siebie, dla, twoich, dla swoich rodzin.
Przepraszam, jeszcze dopytam o jedną rzecz, bo pan wspomniał o, o Krzysztofie Kurowskim. Oczywiście przy całym szacunku dla niego, bo ja też uważam, że, że nie pękł dzisiaj, dał rady, ale czy w takiej sytuacji, jakiej jest Śląsk i w kontekście tego, co pan powiedział, czy rzeczywiście Śląsk musi patrzeć na limit młodzieżowców, czy nie powinien, liczą się detale, będą się liczyć detale w walce o utrzymanie, czy nie powinien patrzeć na absolutny priorytet, nawet gdyby miał zapłacić kilka milionów złotych kary później za niewypełnienie tego limitu?
Znaczy zdecydowanie to, to jeżeli miałoby to ode mnie zależeć, to pewnie nie patrzył, nie zależeć, nie mia, pewnie bym nie patrzył na to, czy, czy powinien grać młodzieżowiec, czy nie, ale to są interesy klubu, to są interesy też wszystkich ludzi związanych ze Śląskiem i tak naprawdę no, to musi ze sobą współgrać. No nie jesteśmy, ja, ja się nie podpiszę po tym, że zapłacę trzy miliony kary, jeżeli spadniemy, no bo to też nie moja rola, a, ale jednak no, P Z P N i kluby się umówiły na to, że tak to ma wyglądać, dlatego gramy młodzieżowcem i, i pewnie będziemy ten limit chcieli wypełnić.
Czyli ja rozumiem, że taki jest po prostu sygnał, taka jest zasada w Śląsku Wrocław, że ten limit jest priorytetem w tej chwili.
Myślę, że nie ma trzech milionów złotych na to, żeby położyć za brak młodzieżowca.
Czy jest jeszcze pytanie do trenera? Proszę, Marcin Sapuń. W pierwszym rzędzie.
Dzień dobry, panie trenerze Marcin. Dzień dobry, panie trenerze, Marcin Sapoń, Śląsknet. Chciałem jeszcze właśnie zapytać o tych młodzieżowców, bo dzisiaj wystąpił Krzysztof Kurowski, natomiast e, znowu w kadrze meczowej zabrakło Tomaso Guercio. Troszeczkę ciekawa jakby perspektywa, bo no, to był podstawowy nasz młodzieżowiec wtedy, kiedy szkoleniowcem W K S-u był Jacek Magiera. E, trzy bramki, dużo pochwał w jego kierunku, natomiast no, od pewnego czasu nie łapie się on do kadry meczowej. Ostatnio zagrał w rezerwach i pytanie, co się dzieje, że, że go nie ma nawet na ławce rezerwowych.
No, trudne pytanie, bo yy, tak jak pan powiedział, to jest zawodnik, który zdobywał gole dla Śląska Wrocław. Na dzisiaj nie łapie się do kadry meczowej, są przed nim inni młodzieżowcy. Yy, cóż więcej mogę dodać? Yy, mam nadzieję, że Tomaso pokaże na treningach i w meczach, już teraz na treningach, że zasługuje na miejsce, bo ostatni występ w rezerwach był w jego wykonaniu bardzo dobry. No, liczę na to, że, że Tomaso wejdzie do kadry w przyszłym już meczu.
Mhm. I jeszcze o Mateusza Żukowskiego. E, zagrał od pierwszej minuty e, po raz kolejny. Jak pan oceniłby ten występ i czy faktycznie wywiązywał się z tych zadań, które on otrzymał przed pierwszym gwizdkiem?
Myślę, że do przerwy ta gra wyglądała naprawdę dobrze. To było gdzieś ponowienie meczów z Białegostoku. Żucho się, Żuko się starał, naprawdę. Ta, ta jego motoryka, po raz kolejny powtórzę, predysponuje go do grania naprawdę na najwyższym poziomie, nie tylko w Polsce, ale i też w Europie, dlatego jest to ciekawy piłkarz, ciekawy, z ciekawą perspektywą. Wiadomo, troszkę ciężko już mu się grało w drugiej połowie, bo Puszcza zjechała trochę niżej, tam już nie było przestrzeni za plecami, żeby się rozpędzić, ale mimo wszystko oceniam ten występ na, jako dobry.
Mhm. I też o Łukasza Bejgera jeszcze, bo to jest właśnie zawodnik, który w poprzednich spotkaniach nie mógł liczyć na te minuty. Dzisiaj po raz kolejny też wystąpił w wyjściowej jedenastej. Co się zmieniło w przestrzeni, nie wiem, tam dwóch, trzech tygodni, że teraz postanowiliście stawiać właśnie na tego zawodnika na, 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 na bocznej obronie?
Trochę się zmieniło spojrzenie na, na tą drużynę. Od jakiegoś czasu chcemy, żeby więcej piłka była u nas przy nodze, żebyśmy kreowali sytuację, byli z piłką na ziemi i Łukasz daje te możliwości grania w piłkę, bo jest on bardzo spokojny z piłką, potrafi dryblować, jest bardzo szybki i bardzo inteligentny facet, który wie, gdzie, gdzie szukać wolnych przestrzeni, dlatego myślę, że ta specyfika naszego grania zmieniła się, dlatego Łukasz ma więcej możliwości do grania.
Proszę, Filip. Dobry wieczór, panie trenerze, Filip Macuda, Sport kropka p l. To ja zapytam o to, co przed nami, bo we wtorek już tutaj na Tarczyńskiej Arenie mecz Pucharu Polski z Piastem Gliwice. Jak w ogóle do tego spotkania podchodzicie? Czy spodziewać się mamy wielu zmian w składzie, czy jednak tego pierwszego garnituru Śląska i to jest też no, mecz ważny, zakładam, dla was?
Czy, ja bym nie mówił o pierwszym czy drugim składzie, ja bym mówił o tych zawodnikach, którzy będą w optymalnej formie na, na wtorek.
Mówię o zawodnikach, którzy będą gotowi i mówię o zawodnikach, którzy przede wszystkim będą chcieli wyjść i walczyć w kolejnym meczu o zwycięstwo. Na pewno się nie, nie odpuścimy pucharu. Nie wyobrażam sobie, żeśmy z czegoś rezygnowali. No, wychodzimy na mecz po to, żeby wygrać, czy to jest Puchar Polski, Liga, czy, czy nie wiem, gra wewnętrzna na, na, na treningu. No, każdy metr, każdy centymetr boiska musimy walczyć. No dzisiaj niestety jesteśmy bez punktów, ale nikt nie zarzuci tym chłopakom, że, że się nie starali.
Dziękuję, nie widzę więcej pytań i do zobaczenia we wtorek.
Ja również dziękuję również panowie. Trzymajcie się.